W dawnych czasach, gdy zamki się wznosiły, a rycerze defilowali w lśniących zbrojach, istniały kodeksy postępowania tak osobliwe, że każdy nowoczesny podręcznik wydawałby się przy nich trywialny. Wyobraźcie sobie świat, w którym etykieta dyktowała wszystko, od sposobu pozdrowienia po najbardziej intymne szczegóły codziennego życia. Zasady, które w dzisiejszych oczach brzmią bardziej jak bajki lub sztuki teatru absurdu. Witajcie, podróżnicy historii. Czy pomyśleliście kiedyś o życiu w epoce, gdzie nawet kichanie miało swój protokół? Dziś zbadamy najbardziej dziwaczne zasady etykiety średniowiecza. Zanim zanurzymy się w ten osobliwy świat, zostawcie już teraz swój super like. I bez dalszej zwłoki przejdźmy do filmu. Kodeks postępowania, który rządził w trzynastym wieku. Wyobraźcie sobie czas, w którym, aby być uważanym za dobrze wychowanego, nie wystarczyło powiedzieć proszę i dziękuję. W trzynastym wieku Daniel z Beccles, który z pewnością miałby dziś kanał o etykiecie na YouTube, napisał Liber Urbani, arcydzieło w formie poematów, które uczyło szlachtę, a także aspirujących do szlachectwa, jak się przyzwoicie zachowywać, albo prawie. Wśród jego rad była jedna, która brzmi prawie jak komediowy sketch. Nie wprowadzaj konia do cudzego domu. Tak, to brzmi jak żart, ale konie w domu były powszechną praktyką wśród prostaków tamtych czasów. Inny nakaz społeczny dotyczył niedogodnych swędzeń. Nie drap się w miejscach publicznych. I nawet nie myśl o wyłapywaniu pcheł podczas rozmowy z kimś, zwłaszcza podczas kolacji. Pchły były praktycznie średniowiecznym dodatkiem modowym, ale mimo to etykieta była etykietą. Kolacja, nawiasem mówiąc, miała swoje własne zasady. Jeśli jesteś na formalnej uroczystości, nie rób siku w jadalni, chyba że jesteś gospodarzem. Tak, ten dziwny przywilej był interpretowany jako symbol panowania nad przestrzenią. I istniała również osobliwa technika samozachowawcza. Jeśli zamężna kobieta zaczęła cię podrywać, zwłaszcza jeśli była żoną twojego pana, najbezpieczniej było udawać chorobę. Jąkaj się, drżyj, drap się po brodzie, jakbyś miał średniowiecznego demona na szyi. Lepiej być wariatem we wsi niż wisielcem na szubienicy. Bycie wykształconym w średniowieczu było prawie sztuką performatywną, ale przynajmniej było zabawne. Dla tych, którzy przetrwali.
Zbyt wiele śmiechu było niebezpieczne. Być kobietą jeszcze bardziej. Podczas gdy mężczyźni walczyli w turniejach i dyskutowali o honorach, kobiety także miały swoje zasady, wiele z nich równie absurdalnych co okrutnych. Christine de Pizan, jedna z niewielu żeńskich głosów, które przetrwały średniowiecze z nieskazitelną reputacją, poświęciła się nauczaniu dam, jak zachować godność, a przynajmniej uniknąć domowych tragedii. Sugerowała, że aby zapewnić stabilną przyszłość, strategicznym posunięciem było poślubienie mężczyzn zreformowanych, wdowców lub weteranów przeszłych miłości. Kościół, nawiasem mówiąc, oklaskiwał małżeństwa z byłymi skruszonymi kurtyzanami. Dla wiernych przekształcenie grzesznicy w żonę było niemal automatycznym odpustem, ale nie wszystko było strategią miłosną. Było na przykład poważne ostrzeżenie dotyczące śmiechu. Tak, śmiechu. Zbyt głośne śmianie się było postrzegane jako problem wyłącznie kobiecy. Wierzono, że niekontrolowana radość może przesuwać narządy wewnętrzne, zwłaszcza macicę. Rezultat? Zbyt wiele śmiechu, choroba murowana. Aby utrzymać męża w domu i z dala od pokus tawern, sekret polegał na przekształceniu się w swego rodzaju optymistyczną rzeczniczkę. Zalecano ukrywanie problemów z posiadłości. Martwa krowa? Schowaj. Nieposłuszny sługa? Udawaj pokój. Wszystko, aby głowa rodziny była zadowolona ze swojej własnej ignorancji. Ale być może najdziwniejszym wymogiem ze wszystkich był trening chodzenia bez wydawania jakiegokolwiek hałasu. Dosłownie chodzenie jak cień, jakby idealna żeńska obecność miała być odczuwana, nigdy słyszana. Fantomowa elegancja, nawiasem mówiąc, idealna średniowieczna kobieta była dyskretna, cicha i przede wszystkim nieszkodliwa. Alchemia włosów, czarujące flety i nauka szaleńca. Próżność zdecydowanie przetrwała średniowiecze, tylko nie przetrwał ten, kto stosował ówczesne przepisy na piękno. Jednym z największych entuzjastów tej eksperymentalnej estetyki był Giovanni Battista della Porta, alchemik szesnastego wieku, obsesyjnie dążący do przekształcenia ludzkiego ciała za pomocą mieszanin, które przyprawiłyby o zawał każdego współczesnego dermatologa. Dla kobiet pragnących blond włosów rozwiązaniem była paląca pasta z szafranu z sodą kaustyczną. Aby przyciemnić włosy, przepis wymagał więcej cierpliwości i żołądka. Pijawki pozostawione na słońcu przez dwa miesiące w czerwonym winie.
Rezultat? Czarne włosy i prawdopodobnie częściowo zatruta głowa. Ale geniusz na tym nie poprzestał. Był też swego rodzaju coachem natury. Twierdził z przekonaniem, że dzikie jelenie można schwytać, używając tylko dobrze nastrojonego fletu. Według niego wystarczyło grać z wrażliwością, a zwierzęta przychodziłyby łagodnie, jakby były fanami średniowiecznej serenady. A gdyby twoja ambicja była nieco większa, powiedzmy elefantyczna, Giovanni też miał rozwiązanie. Aby schwytać samca słonia, plan był prosty i bezpośredni. Wykopać głęboki dół, umieścić w nim cztery słonice i czekać, aż instynkt biednego gruboskórca wykona robotę. Pułapka, która mieszała zoologię, teatr i jeden stopień godnego szacunku delirium. W końcu jego pomysły były jak jego kosmetyki. Niebezpieczne, dziwaczne, ale zrobione z wielkim przekonaniem. Podręcznik miłości. Kto może kochać? W czasach, gdy królowie decydowali o wojnach na podstawie perfumowanych listów, a listy miłosne mogły stać się dowodami prawnymi, kochanie nie było tylko uczuciem, było dyscypliną. Andrzej Kapelan, duchowny dwunastego wieku, uznał za stosowne uporządkować chaos serc w traktacie zatytułowanym De Amore. Określił w nim z niemal matematyczną precyzją, kto mógł kochać i jak. Wierzył na przykład, że ślepi nie mogą doświadczyć prawdziwej miłości. W końcu miłość rodziła się ze spojrzenia, a jeśli oczu nie było, uczucie było automatycznie nieważne. Wyjątkiem były oczywiście przypadki, gdy zakochany widział już ukochanego przed utratą wzroku. W takim przypadku miłość była dozwolona, swego rodzaju retroaktywna licencja uczuciowa. Dla niego najczystsza miłość istniała między szlachtą, ponieważ zwykli ludzie byli zbyt zajęci zbieraniem rzepy i unikaniem zarazy. A jeśli kobieta była zamężna, nie przeszkadzało jej to całkowicie w przeżywaniu romansu, pod warunkiem, że była wystarczająco nieszczęśliwa. W końcu nawet cudzołóstwo miało specyficzne klauzule. Ale być może najbardziej surrealistyczne przekonanie nie dotyczyło miłości ludzkiej. Gaston trzeci, współczesny tym teoretykom uczuć, wierzył, że psy są w stanie doskonale się komunikować. Problem polegał na tym, że ludzie nie słuchali prawidłowo. Wystarczyło uważnie, z czułością i cierpliwością słuchać szczekania, aby zrozumieć złożone emocje. W gruncie rzeczy być może najuczciwsza miłość średniowiecza pochodziła od owłosionego pyska i merdającego ogona.
Teraz doszliśmy do końca kolejnej podróży przez teatr absurdu, jakim było średniowiecze. A tak między nami, jeśli etykieta jest synonimem cywilizacji, może wieki ciemne pilnie potrzebują rebrandingu. Odkryliśmy, że aby być dobrze wychowanym, wystarczyło nie drapać pcheł w miejscach publicznych, unikać oddawania moczu tam, gdzie się je i oczywiście udawać drgawki, aby uciec przed czyjąś żoną. Wszystko bardzo logiczne, prawda? Ale powiedzcie mi, gdybyście żyli w tamtych czasach, wolelibyście lizać kwaśne pijawki, żeby farbować włosy, czy spędzić życie, chodząc w absolutnej ciszy, jak posłuszne widmo? Wasza perspektywa jest dla nas cenna, więc zostawcie swój komentarz i włączcie się do rozmowy. I oczywiście nie zapomnijcie zostawić swojego super lajka na kanale. Ta mała akcja bardzo pomaga naszej pracy dotrzeć dalej. Jeśli ten film was rozbawił, zaintrygował lub sprawił, że podziękowaliście za życie w dwudziestym pierwszym wieku, udostępnijcie go znajomym. Widzimy się podczas następnej podróży w czasie. Pozostańcie w pokoju, pozostańcie z Bogiem.